Hej wszystkim, jesteście na kanale Zagraj z Sophii. W tym odcinku będziemy jakby taka króciutka historyjka, czy długa historyjka. Nie wiem, ile ten filmik będzie trwać, ale to będzie taki mega filmik. Tak, mój kolega i moja koleżanka. Moja koleżanka będzie córeczką, a mój kolega będzie tatą, a ja mamą. I to będzie taki dosyć fajny filmik. Więc nie przedłużamy, zaczynamy! Jak widzicie, już się szybko teleportowaliśmy do naszego domu. I teraz tak, oprowadzę Was po domu. Tu mamy taką kuchnię, tutaj jadalnię, tutaj salon, tutaj taką sofę. Tutaj mamy basen tam i tutaj taki jakby grill. Tutaj mamy łazienkę i tajne pomieszczenie nasz kolega pokazał. Garaż i pralnię. Okej. Chodź, córeczko, pokażę Ci, gdzie jest twój pokój. Pokażę właśnie mojej córeczce, gdzie jest pokój. Tu jest twój pokój. Taki masz fajny pokój. Tutaj masz swoją toaletę i tu masz przejście do naszego sypialni, czyli mojego i twojego taty. Tak, więc idziemy dalej sobie. Okej, pora spać, ale fajny. No, to fajnie, że ci się podoba. Okej, to teraz, córeczko, idź się wykąpać i przebierz się w piżamę i idź do spania. O, okej, napisała. Taką historyjkę, ona jest bardzo fajna. I tak. Okej. Córeczko, jesteś już wykąpana? Nie ma jej córeczki. No jak widocznie nie ma. O, napisała tak. Okej, to ja się szybko przebieram w piżamkę. I lecę do spania. Okej. To leci już do spania. Zaraz ci przeczytam bajeczkę, okej?
Okej, dobra. Okej, no. I widzę, że tutaj tata też się jakby tak ubiera w piżamę i idziemy spać. Idę córeczce też zgasić światło. Dobranoc, córeczko. Idziemy spać. Hop. O, widzę, że już się robi ranek. Wiktor, wstawaj. O, już wstał. Okej. Idę zobaczyć do mojej córeczki, czy wstała. Córeczko! Pobudka! Córeczko, pora wstawać. Idziemy do szkoły. Wstawaj. A, mamo, już wstałam. Jakby to będę wam pisać, bo niektórzy, którzy mnie mogą oglądać, to nie umiem albo czytać, albo nie. Więc let's go dalej. Co się stało, córeczko, że piszesz, a mamo, już wstałam? <laughs> No dobra, ubieraj się i let's go. O, widzę, że Wiktor zaczyna tańczyć. Okej, to się ubieramy. Dobra. Hops i hops. Okej, ubrana. Córeczko, jesteś już ubrana? Możemy jechać. No to jeszcze nie, córeczko. Chodź, pójdziesz zjeść i zjemy śniadanie. Rodzinka, śniadanko! Proszę sobie usiąść, bo już nakładam. Proszę, kanapeczki. Zapomniałam? Córeczko, czego zapomniałaś? Niam, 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 niam. Okej. Każdy zjadł? Okej, dobra. To chodź, córeczko, zawiozę cię już do szkoły.
Podręcznik z szkoły? A gdzie go zostawiłaś? No bo... Dobra, chodź. Już. No dobra, to chodź, już jedziemy, bo masz na 9:50, a już jest 8. Chodź, pojedziemy. I ty już pójdziesz na lekcję. Nie. A ja wtedy z tego boiska ci wezmę ten podręcznik i ci przyniosę, okej? Dobra, jedziemy. O, widzę, że Wiktor za nami jedzie. Bo jeszcze, córeczko, potem muszę jechać do pracy. Dobra, nawet. Już leć do szkoły, a ja pójdę po ten podręcznik. Okej, lecę, lecę. Okej, tu jest, mam go. Lecę. Lecimy szybciutko. Masz, córeczko, ten podręcznik. Proszę. Okej, to leć na lekcję i papatki. Dzięki, proszę. Lecimy szybko, szybko, szybko. Okej, szybko do pracy, bo się spóźnię. Okej, jestem w pracy już. Już pierwszy dzień, a już się spóźniłam. No nie mogę. Okej, idę się szybko w te ciuszki przebrać tu na zapleczu. Co? Dopiero ten. Zapraszam każdego klienta do mojego sklepu. Zapraszam. No chyba dzisiaj zero przyjdzie klientów. Dobra, jeszcze pomyję podłogi, bo są strasznie brudne. Wczoraj odkurzałam, gdy skończyłam pracę. Teraz pomyję.
Szubububu, szubububu. No nie, jeszcze ktoś nie zamknął lodówek. A potem jest wszystko rozmrożone. Dobra, jeszcze tu, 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 szybciutko. Zaraz jakiś klient przyjdzie. A ja tu myję podłogi. Okej, umyte. Teraz te lodówki zamknąć. Dobra, wszystkie produkty są na półkach. Tu są, tu są, tu są. Dobra. I czekamy. Jeszcze potem córeczkę muszę odebrać. Za pół godzinki. Chwila, moja córeczka kończy za godzinę dopiero. Dobra. O, widzę klienta. O, to Wiktor. Hejka, Wiktor, co tam szukasz? Kupuj, kupuj, ile chcesz. O, widzę, że kolkę kupuję. No daj, tutaj ci skasuję. No, pyk, pyk, skasowane. Okej, to pa. Hejka, no hejka. Hejka, hejka. Dobra, cyk, skasowane, okej, to pa. Ja już muszę lecieć. Sklep już jest zamknięty. Okej, i szybko odebrać córeczkę. Tup, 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 tup. Okej, spóźniłam się tylko 19 sekund. Max? Dlaczego piszesz sorry do mnie? Hej, hej. No chodź, córeczko, pójdziemy do auta. Zaraz mi opowiesz, co się stało w domciu. A, la, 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 la. Dobra, idziemy. Co tu? Zadanie domowe. Dobrze, dobrze. Co tu się stało z tym? Drzwi odlatują? Boże święty. Co to było? Otwieram garaż i już idziemy. Okej, chodź, córeczko.
Co? Gdzie są nasze drzwi? Nie wiem. No i chodź tutaj porozmawiamy. Co się stało? Ja sobie już nie będę pracować w tej pracy. O, dobrze, odrób sobie lekcję. Ja uszykuję obiady. La, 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 la. Córeczko, obiadek, chodź na obiadek. Bo chyba Wiktor jeszcze nie wrócił. Zadzwonię do niego. Gryn, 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 gryn. Halo, gdzie ty jesteś? O, chwila, jednak wyłączę się, bo coś córeczka. To jest ten z tytułu w aucie? To jest w aucie? No i niespodzianka się popsuła. Tak, masz braciszka. No jak widzisz. No dobra, chodź, córeczka. Twój braciszek ma na imię Max. Jej, ale się cieszysz, tak? Gili, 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 gili. Chcesz go wziąć na rączki? Proszę. Ding. Nie. Już masz, tak? Podoba ci się? O, cieszę się. Czyli jej się podoba. Okej, to lecimy dalej. O, widzę, że już twój tata wrócił, czyli Wiktor. Okej, daj mi już braciszka. Dzięki. Okej, to pójdę ululać Maxa i chodź już do kąpieli. Co? Bo już późno. Więc tak położę go tu sobie, cyk. A, kotki dwa, szarogórę poszły spać. No już zasną. Takie szybkie dziecko z zasypianiem. Okej. Gaszę już światło. Idziesz już, córeczko, spać?
Co, może pójdziesz już spać? Dobranoc. Dobra, poczytać ci bajeczkę? Tak, okej. To już ci czytam. Zgaszę światełko. Już ci czytam. Dawno, dawno temu żyli sobie dwie dziewczynki o imieniu Nadia. I jej mama miała na imię Sofia. I miała kanał Zagraj ze Sophii. I tak się to ciągło, i tak się to ciągło, i koniec bajeczki. <laughs> I tak, więc dobranoc, córeczko. I to była taka krótka bajeczka. Więc fajna, nie za długa i wymyślona. Mamo, mamo, śniły mi się straszne rzeczy. Córeczko, chcesz jeszcze spać po tych strasznych rzeczach, które ci się śniły? Nie. No to chodź. O, Wiktor już wstał, widzisz? No to chodź, pójdziemy zjeść śniadanko już. Tylko się ubierz u mnie. Okej, ja dzisiaj założę taki dresik. Piękna koszuleczka. Okej, to ty się tam ubierz, a ja pójdę na dół uszykować śniadanie. Okej, la, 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 cyk, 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 szykujemy śniadanie. Cyk. Okej, uszykowane. I dzisiaj macie takie tościki jakby. I oczywiście twój braciszek też. O matko, gdzie ja wsiadłam? Okej. Smacznego, rodzinka. Niam, niam, niam. Niam, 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 niam. Wiktor, chodź, też z nami zjesz, a nie coś z lodówki bierzesz. No, oczywiście. Kawałek czekolady. Niam, niam, niam. Zjedzone wszystko. Okej. To Maxa do żłobka, a córeczka do szkoły. Córeczko, chodź, do szkoły idziemy. Jedziemy. Cyk.
No nie, tu policja stoi. Czyli Wiktor. Nie! Ale akcja. Dobra, i wycofujemy. Okej. I... O my God. No co jest? My już od drugiej tutaj wyjeżdżamy. <laughs> Troszkę się śmieję. A, jeszcze na koniec tego filmiku pokażę wam sekret. Więc tak, jedziemy dalej. Okej, to nawet teraz możemy pokazać ten sekret. Więc tak. Okej, córeczko, jedziemy zobaczyć ten sekret fajny. O, policja, czyli Wiktor też, bo policja to jest Wiktor. Dobra. Wysiadka, Nadia. Wchodzimy na tą drabinę. Omg. I wchodzimy tam na górę. No, okej. I znów tutaj postawiamy drabinę. I tu. Trochę bliżej. O, tak. I wchodzimy. Aha, tu trzeba postawić tę drabinę. I wskakujemy. I tutaj. I nie na daszek. No to jest. Ten sekret to jest prawdziwy czy nie? No chyba nie. Dobra, teraz idziemy tędy zobaczyć. O, jest prawdziwy to sekret. Wskakujemy sobie przez tędy, tu gdzie mamy przybliżoną kamerę. I wskakujemy tu i jesteśmy. Nikt nas nie widzi. O, tu Wiktor jeszcze próbuje wskoczyć. I nikt nas nie widzi i nic. Więc chyba to będzie na tyle w tym odcinku. Chyba że jeszcze pokażę jeden sekret. Pokażę wam jeszcze jeden sekret. Więc zapraszam za mną. Tup, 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 tup. I kto nie oglądał poprzedniego odcinka, to niech koniecznie nadrobi, bo tam było z rowerami i z sekretami. Więc polecam, polecam zobaczyć ten odcineczek. Nie wiem, czy ten sekret był już na kanale. Jeśli tak, to nic, a jeśli nie, to fajnie. Okej, wchodzimy tutaj sobie i tu. I wchodzicie zawsze tędy na dół, tutaj. Nie? I tam z boku, jak wchodzicie, to nie patrzycie tu. I tu można wejść sobie.
I patrzeć tak. Więc czy to jest sekret, to nie wiem, ale myślę, że już będzie koniec tego odcineczku. Więc tak, to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Więc do zobaczenia w następnych odcinkach. I każdy mówi pa! Pa, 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 pa. Zapraszam na kolejny odcinek. Pa!